Co malujesz? Pokaż mamusi, co ty tam pięknego malujesz? Co to jest?
Kółka.
Kółka malujesz, a to co to jest? Oczy? Eye. Where you have ears? Ears. Ears. Yes! A gdzie masz włosy? Yes. A twoja rączka gdzie jest? Tu jest rączka. A gdzie jest nóżka twoja? Tu jest nóżka. A gdzie jest twój nose? Nose jest! A gdzie są twoje ząbki? Brawo! A język? Super! A powiedz mama.
Mama.
A powiedz tata.
Tata.
A powiedz fish. Super! A powiedz o Boże!
Boże.
Super!
Tata.